Staramy się jakoś poprawić te nadszarpnięte we wszystkie międzynarodowe z sąsiadami w tej części Europy.
Ja myślę, że ludzie nie mają nadszarpniętych, wiesz.
Że politycy.
Politycy tak, dlatego, że oni ciągle mają jakieś przerosty ambicji i <laughs> wczoraj w szkle kontaktowym jakaś pani powiedziała, że Władimir Putin to jest taki wysportowany żniew, co <laughs> nas strasznie rozbawiło, bo właściwie już dawno nikt takiego trafnego określenia nie miał.
To rzeczywiście tak.
Ale wiesz,
Teraz sobie wyobraziłem Bokara, <laughs> zabawnie wygląda.
no, on nie mógł, bo by baterię zgubił. <laughs> Natomiast ja ilekroć byłem za granicą, wiesz, i na Ukrainie, i w Niemczech, i w Czechach, naprawdę spotykałem się z tak ogromną sympatią tych ludzi i w ogóle jak brakiem, wiesz, być może nacjonaliści w każdym kraju są i w każdym kraju, rozumiesz, plują na sąsiadów, ale generalnie młodzi, nawet starsi ludzie, którzy przeżyli swoje, po prostu dobrze żyć.
I to wynika nawet z list, które Państwo do nas przysyłają, z czego się bardzo cieszymy. Pan Dawid z Anglii napisał: u naszych sąsiadów z południa cenię przede wszystkim poczucie humoru i życzliwość, a u naszych sąsiadek z Czech i Słowacji lubię wszystko. Naprawdę fajnie można czas spędzić w dobrym towarzystwie, lepiej niż z rodakami. Proszę, pan Klaudiusz napisał: a ja dziś wybieram się do znajomego Niemca na bramborowe knedliki. Czyli Polak do Niemca na knedliki, to już jest w ogóle połączenie tej naszej sąsiadki.
No to pan musi być z Bogatyni w takim razie.
No być a tak, bo mają najbliżej do wszystkich krajów.
Bo oni mają ten trójkąt, że po prostu jak obaj ruszą, to po 30 minutach są już na knedlikach.
Jakie ludzie mają wspomnienia? Proszę, pan Marek napisał: Czechy są jedynym krajem, gdzie można zobaczyć kobietę w stringach i kaloszach. Niezapomniane wrażenie spod Zlatych Hor. No, gratulujemy, panie Marku, wspomnień.
A, no ale ten obraz to też chciałbym w oczach zachować, bo to musiało być coś pięknego.
Jak pan ma akademia.rozrywki@polskieradio.pl. Byśmy też to zobaczyli.
No, to zobaczyli, to nawet może byś pokazał gdzieś po prostu, wiesz, w Harendzie czy gdzieś, to by ludzie też mieliby uciechę.
<laughs> Dobrze, postaram się, jeżeli dostanę to zdjęcie. Za 11 minut godzina 14. Teraz w Akademii Rozrywki zapraszam pana na spotkanie z reporterami penetrującymi. Jan Kazimierz Siwek i Sylwester Witkowski.
Reportaż Nęcy.
I pan, panie Gwoździak, jest rolnikiem.
Nie jestem, jestem hodowcą krowy.
Pan krowy, krowy, krów.
Tak, krowy, tak. Idziemy, ja poświecę latarką.
Dobrze, tędy.
Zbliżamy się do obory.
Zimno jest, proszę pana, środek zimy, śnieg po pas. <clears throat> Właśnie, i pan, właśnie, ale oborka, no nawet taka niegłupia.
Zbliżamy się do obory. Zamek zgodnie, proszę pana, z normami europejskimi.
<clears throat> Wszystko ma pan zgodnie, no, możemy wejść, będzie troszeczkę może
Wszystko musi być, proszę pan wejdzie. Światło, jak pan widzi, jarzeniowe,
jarzeniowe. Aha.
delikatny w kolorze zielonym, żeby nie stresować krowy, tak zgodnie z normą europejską. Takie są normy. Widły, jak pan widzi, muszą być
Widły, ale dziwne.
luksusowe. Takie są normy.
Właśnie, ale tutaj pokrowiec jest na każdy ząb osobno.
Cała pochewka na każdy ząb, żeby nie urazić krowy, proszę pana.
Niesamowite. No, aha, krowy nie
Ja panu od razu powiem, żeby się radiosłuchacze zorientowali, na czym polega hodowla krowy, jednej chociażby krowy w tych całych układach, prawda, europejskich.
Tak. Według norm, tak.
Według norm.
No proszę bardzo.
Więc tak, przede wszystkim nikt trzeba mieć etui ze skai, ale duże na obornik.
Panie Gwoździak. Aha. Co?
No proszę pana, z suwakiem, no.
Ojej. Niesamowite, to jest to.
Jak pan, ale niech pan teraz pociągnie nosem, prawda? No.
Ja tutaj cały czas czuję, że pan ciasto piecze bardzo.
Świetnie tanie, no bo to jest, proszę pana, obornik i nawóz osobno, nawóz do tych o zapachu waniliowym.
Tu?
Produkuje tak, produkowany w Iławie.
To waniliowy obornik?
Bo takie są normy, krowa waniliowy, najlepiej waniliowy, prawda? Co jeszcze przysługuje krowie jakby z tego rozdania europejskiego?
Niesamowite.
No przede wszystkim krowa powinna mieć konika na biegunach, prawda, dużego, przytulankę.
Aha, bo to... Zaraz, panie Gwoździak, pan żartuje, prawda?
Albo, a ten na pewno. Takie są normy europejskie, prawda?
Takie są normy.
Fotel wygodny też powinna mieć.
Ale po co? Po co?
No albo się, wie pana, grzebień na pewno musi mieć, to jest jasne.
No grzebień tutaj ma pan nawet wymieniony ma.
No. Szczoteczka do zębów dla krowy.
No to są, no wszystko pan czyta w normach.
To są wszystko w normach. Ja tutaj czytam wszystko to z tabeli, co obowiązuje krowę, a mnie hodowcę, prawda, w Europie, w Unii Europejskiej.
Panie Gwoździak, coś takiego ja nie przypuszczałem, że to niesamowite.
No okulary przeciwsłoneczne teraz zaczęła nosić, mimo że zima, ale musiałem, bo ja nie miałem do tej pory, nie chciała nosić.
Aha. Nie, to już teraz...
No ale teraz już takie ma. Guma do żucia, no. Codziennie para gumy do żucia, proszę pana, o smaku łubinowym na przykład, prawda?
Ale bo... Aha, żeby sobie pożuła trochę, żeby krowa nabrała, rozumiem, tutaj, no,
No, tak. No musi mieć, no musi mieć jakiś, no musi mieć, na pewno musi mieć, proszę, jakieś ulubione jaśki, trzy. Takie są wymogi Unii Europejskiej. Żeby się, jaśki do, prawda? Tak.
jaśki do spania. Niesamowite.
Obowiązuje, może przejdźmy tutaj, ja tu.
O, dobrze, tutaj.
Trochę ciasno, pani oborze jest blisko, prawda?
Ale ci...
Otóż tak, wymionosz cielisty, o, prawda? Tak, wymionosz.
Ho, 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 ho.
Różowy szlafroczek. Ale w kwiatuszki, w koniczynkę, prawda? W koniczynkę musi być.
Niesamowite, ale to bardzo, bardzo wysokie są wymagania.
Żeby się krowa nie stresowała. Takie są wymogi Unii Europejskiej, tak. Raz w tygodniu trzeba ją zaprowadzić do pubu.
Prawda?
Do pubu nawet.
Do pubu chodzi, tak.
A i wszyscy rolnicy chodzą.
Żeby się chodzą każdy ze swoją krową, my tam stoimy, my piwo, prawda, a o te krowy siedzą na stołkach i się, no tam muszą być, prawda?
No razem, żeby się tak zaprzyjaźniły, żeby tak, rozumiem, rozumiem.
Tak, że się zaprzyjaźniły, bo to jest ich kilka, prawda.
Coś takiego, wie pan to...
No do kina. Teraz się wybieramy do kina, bo w tamtym tygodniu nie przeminęło z wiatrem, wie pan, krowia wersja tego, no bo nie wiem, jak ona to przyjmie, może się zestresować, bo ten byk rzuca tamtą krowę w końcu, wie pan, już takim, pan pamięta, zawsze rzuca, prawda, tego tam.
Krowia wersja. Aha. Na zawsze, na zawsze, tak, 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 to ja pamiętam, tak. No niesamowite.
No, zaprenumerowałem jej mojego mleczarza, to jest obowiązek mojej krowie.
Czyli czasopismo takie.
Tak.
Znaczy takie warunki, żeby ona dobrze rozwijała, rozumiem.
Żeby się dobrze tak, tak się...
No to świetnie, to ona bardzo dużo mleka daje w takim razie. Tak.
Tak, no, nie, bo teraz żona poszła, wie pan, z córką do sąsiada pożyczyć mleko, trzeba jej dać mleko.
Znaczy,
Mleko. No krowa.
krowie dać mleko.
To ona nie daje mleka, wiem.
Nie daje mleka?
Nie. To jej trzeba dawać, takie są normy europejskie.
To zaraz, zaraz, to po co pan trzyma tą krowę w takim razie?
No, żeby mieć dopłaty, no. Żeby mieć dopłaty, proszę pana.
Aha! Zaraz, zaraz, nie, to, ale to, gdzie ta krowa?
No.
Bo pan mówi o tej krowie, a tej krowie tutaj nie ma, no.
A krowa, no jak to krowa? Krowa jest w domu.
No właśnie. W jakim?
Zima, takie są normy europejskie, krowa jest w domu. Ogląda telewizję, transmisję z łąki, proszę pana.
Coś takiego.
No. I nim żona przyniesie mleko, ale musi przynieść, dać jej mleko. Proszę pana, i teraz ja mam obowiązek, godzina która? To my tutaj z żoną i z córeczką śpimy.
Zaraz tutaj to. O Boże!
Takie są normy europejskie. Krowa w zimie powinna być w domu.
Niesamowite. No i co teraz?
No. I teraz, proszę pana, o tej godzinie, już za kwadransa, ja mam taką prośbę, bo ja muszę, proszę pana, zamuczeć o tej godzinie.
Wychodzimy. Wie pan co, Sławie? Niesamowite, ale wymagania.
Zamuczeć muszę, bo ona nie uśnie bez tego, jak nie usłyszy, że, wie pan, nie, może mi pan, bo będzie głośniej, będzie mi łatwiej, wie pan, bo żona jest u sąsiada z tym mlekiem, a ona, nasza Mecia musi ten.
Zamuczyć. Aha. No bo, no proszę bardzo. No proszę. No ja rozumiem, rozumiem, no. Ja postaram się, wie pan, ja nie wiem, czy ja dobrze.
No ale spróbujmy, no.
No.
Razem. Raz, dwa, trzy.
Dwa.
Ważni ludzie na co dzień. Jan Kazimierz Siwek i Sylwester Witkowski.
Ciekaw jestem, kiedy im się pomysły skończą. Ja uwielbiam te ich reportaże penetrujące i od tylu lat je słucham, za każdym razem mnie zaskakują.
To niemożliwe, żeby im się pomysły skończyły. Jak teraz o krowie, to jeszcze jest parę zwierząt do omówienia w reportażu Penetrujem. No to zapraszamy Państwa do kolejnych Akademii Rozrywki, tam się to na pewno pojawi. Zapraszam też na poniedziałek na 20 do Piwnicy pod Harendą. W najbliższy poniedziałek Tomasz Jachimek ze swoim najnowszym programem wystąpi. Dzisiaj był Krzysztof Daukszewicz.
Dziękuję pięknie za pan mnie tutaj wpuścił i jeszcze raz po prostu życzę Państwu wszystkiego dobrego.
A sąsiadom czego życzymy?
A sąsiadom życzę, żeby mieli cieplej, bo oni mają gorzej od nas mimo wszystko.
Naszym Czechom, Ukraińcom? No to wszystkiego ciepłego życzymy sąsiadom.
Tak jest.
Wszystkiego dobrego Państwu. Bardzo dziękuję za to spotkanie.